At Alliance Laundry Systems, our passion for laundry and focus on the customer is a century-old tradition.
W Alliance Laundry Systems naszą pasją jest pranie oraz dbałość o klienta. To stuletnia tradycja.
Since nineteen oh eight, our mission has been to provide the world's finest laundry products and services known for their uncompromising levels of quality, reliability, and performance.
Od tysiąc dziewięćset ósmego roku dostarczamy klientowi najlepsze urządzenia piorące oraz usługi, słynące z bezkonkurencyjnej jakości, niezawodności i wydajności.
Laundry isn't part of our business, it is our business, our passion.
Pranie nie jest częścią naszego interesu, to jest nasz interes. Pasja to coś, co nas odróżnia jako wiodącego na świecie producenta komercyjnych urządzeń piorących.
That's what sets us apart as the number one commercial laundry manufacturer in the world. We proudly employ more than sixteen hundred dedicated workers across the globe.
Szczycimy się ilością oddanych pracowników, jaką mamy. Jest ich tysiąc sześćset na całym świecie.
We have two world-class manufacturing facilities in the United States and one in Belgium, totaling nearly one hundred thirty thousand square meters in area.
Posiadamy dwa światowej klasy zakłady produkcyjne, jeden w Stanach Zjednoczonych, drugi w Belgii. W całości około sto trzydzieści tysięcy metrów kwadratowych powierzchni. Alliance przedstawia rozwiązania rynku pralniczego dla potrzeb działalności, inwestorów oraz społeczności na całym świecie.
Alliance provides laundry solutions to businesses, investors, and communities all over the world. Our more than eight hundred distributors and laundry service providers deliver comprehensive service and support to nearly every country on the map.
Mając do dyspozycji ponad osiemset dystrybutorów oraz pralni usługowych, jesteśmy w stanie zapewnić wszechstronny zakres usług oraz wsparcie dla każdego kraju.
Around the globe, Alliance is there to help ensure customer success.
Alliance jest obecny na świecie, aby zapewnić klientowi sukces.
We strive to maintain a culture of continuous innovation with a perpetual focus on making our equipment more reliable and efficient.
Podążamy za innowacyjnymi rozwiązaniami, ciągle zwracając uwagę, aby sprzęt był coraz bardziej niezawodny i wydajny. Tam, gdzie używany jest do produkcji plastik, my używamy stali.
Where others use plastic, we use steel. Where others are content with the status quo, we break new ground with innovative manufacturing processes and industry-leading control systems.
Tam, gdzie firmy są zadowolone z utrzymania status quo, my odkrywamy nowe horyzonty dzięki innowacyjnym procesom produkcyjnym oraz wiodącym w branży systemom sterującym.
To ensure that all of our products are the best that the market has to offer, we turn to our state-of-the-art test lab.
Aby udowodnić, że wszystkie nasze produkty są najlepsze na rynku, oddaliśmy się w ręce najnowocześniejszego laboratorium badawczego.
Here, Alliance equipment is pushed to its limit to ensure that it will perform beyond our customers' needs.
To tutaj sprzęt firmy Alliance jest sprawdzany do granic wytrzymałości, aby upewnić się, że przewyższy oczekiwania klienta.
By holding our products to a higher standard, we are able to offer the most reliable, highest quality commercial laundry equipment in the industry.
Utrzymując wysoki standard naszych produktów, jesteśmy w stanie zaoferować najbardziej niezawodny sprzęt komercyjny o wysokiej jakości w branży.
At Alliance Laundry Systems, we understand the unique needs of our customers, and we meet those needs with the industry's broadest range of products.
W Alliance Laundry Systems rozumiemy indywidualne potrzeby swoich klientów i zaspokajamy je, oferując najszerszą gamę produktów na rynku.
Our diverse family of brands delivers solutions tailored to the specific demands of the market for which it was designed, including vended, on-premises, multi-housing, and home laundries.
Nasza zróżnicowana oferta markowych produktów daje rozwiązania przystosowane do specyfiki rynku, na jaki zostały stworzone, to znaczy urządzenia samoobsługowe, wewnątrzzakładowe, domowe czy dla potrzeb budownictwa mieszkaniowego.
When a business invests in Alliance equipment, it gets a lot more than world-class machines. It gets the support of the largest, most dedicated distribution network of true laundry experts in the world, there to instill confidence in the investment through unmatched dedication and expertise.
W momencie, kiedy inwestuje się w sprzęt Alliance, to otrzymuje się więcej niż tylko światowej klasy maszyny piorące. To też wsparcie największej sieci dystrybutorów oraz ekspertów na świecie. Mają oni za zadanie wzbudzić zaufanie do tego typu inwestycji poprzez swoje oddanie i profesjonalizm.
And that distributor network is backed by the marketing, technical, and financial power of the world's largest manufacturer of commercial laundry equipment.
Ta sieć dystrybutorów jest wsparta przez potęgę taktyczną i finansową największego producenta komercyjnego sprzętu pralniczego.
Every piece of Alliance equipment is backed with a complete offering of laundry services, including laundry design, technical support, and our genuine parts program, which ensures that any replacement parts you may need arrive promptly and meet the same high standards of the original.
Wszystkie sprzęty firmy Alliance mają także wsparcie w obsłudze, począwszy od projektu pralni, przez wsparcie techniczne, aż po serwis oryginalnych części zamiennych. Zapewnia on stałą dostępność części, których mógłbyś potrzebować.
At Alliance Laundry Systems, we're committed to delighting each customer with every interaction that they W Alliance zobowiązujemy się do spełniania potrzeb klientów w każdym aspekcie w trakcie współpracy z naszą firmą.
Dostarczamy je na czas, zapewniając tak samo wysokie standardy wykonania jak w oryginale. They have with our company. As the world's leading commercial laundry manufacturer, we stand behind our products.
Jako wiodący producent komercyjnego sprzętu na świecie wspieramy nasze produkty, a jako Twój oddany partner wspieramy Ciebie.
And as your dedicated partners, we stand behind you. That's what we call Customer One. It's what makes us different.
To jest właśnie nasza polityka klienta.
It's what makes us Alliance.
To nas odróżnia od innych. To sprawia, że jesteśmy Alliance.